Cześć! Ponad tydzień temu wyszła nowa wersja preview, więc tradycyjnie nagrałem jej przegląd. Na wstępie chciałbym was przeprosić za to, że tak późno nagrałem ten przegląd, ale są wakacje i nie miałem możliwości nagrania tego przeglądu. Na szczęście nic bardzo ważnego nie zostało zmienione lub dodane. Więc już teraz zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, a ja lecę z materiałem. Zombie ma teraz dziesięć procent szans na zniszczenie drewnianych drzwi na trybie trudnym. Ja próbowałem z wieloma zombiakami, ale żaden nie mógł ich zniszczyć. Więc to chyba jakiś błąd. Usunięto słowo drewno z nazw desek, schodków i podobno półbloków wykonanych z drewna namorzynowego. Pojawianie się wędrownego handlarza zostało naprawione po wielu latach. Mianowicie, nie może się on już pojawiać w wodzie, lawie i pod ziemią. Blok ramy portalu do kresu powinien nosić teraz nazwę rama portalu do kresu zamiast portal kresu. Ale jak zwykle twórcy mówią, a nie robią. Kijanki skaczą po lądzie z prędkością bliższą w wersji Java Edition i skaczącym rybom. Niedźwiedzie polarne nie panikują już po zaatakowaniu ich. Pigliny przestają teraz atakować, kiedy gracz założy część złotej zbroi. Gracze mają teraz dwie ręce, kiedy trzymają przedmioty w obu rękach. Naprawiono błąd, przez który muzyka dzikiej aktualizacji nie była odtwarzana w biomach dodanych w dzikiej aktualizacji podczas grania w trybie kreatywnym. Od teraz szkarłatne winorośla i krętorośl będą znikać na poziomie Random Tick Speed zero, jeśli blok, który je trzyma, zostanie zniszczony. Katalizator skalku rozprzestrzenia teraz skalk, nawet jeśli mob, który zginął, nie upuści doświadczenia. Wiszące propagule namorzynowe nie zostaną upuszczone, jeśli zostaną zniszczone narzędziem z zaklęciem Silk Touch przed maksymalnym wyrośnięciem. Wiszące propagule namorzynowe nie zmieniają teraz koloru, jeśli tuż przy nich zostaną postawione bloki. Zabłocone korzenie namorzynowe można teraz umieszczać na bokach innych bloków. Liście namorzynowe i liście azalii nie zatrzymują już wzrostu drzew w pobliżu. Naprawiono błąd, który polegał na tym, że po wyjściu i ponownym wejściu do świata efekt doładowania zdrowia znikał. Naprawiono błąd, przez który zacinało się pole widzenia podczas sprintu z efektem szybkości. Bezrobotni wieśniacy zombie nie mogą już jeździć w wagonikach i łódkach.
Bestia może teraz niszczyć liście azalii, liście namorzynowe, świecące porosty, drip leaf, kwiaty zarodników i zwisające korzenie. Jeśli dwie wibracje emitowane są w tym samym czasie, czujnik skalku zareaguje tylko na tę najbliższą. Czujniki skalku reagują teraz na wybuch creepera oraz wybuch kryształu kresu z mocą piętnaście i na wypuszczenie ryby z wiadra oraz wystrzelenie T N T z dozownika z mocą dwanaście. Przeprojektowano przełączniki eksperymentalne, aby łatwiej było rozróżnić je pomiędzy włączonym a wyłączonym. Rybak na maksymalnym poziomie może teraz sprzedawać łódki. Wymieniłem już wszystkie ważne zmiany, jakie zaszły od-, w tej wersji. Dzięki serdeczne za oglądanie przeglądu do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tu ogrom łapek w górę i oczywiście subskrypcję. Co myślicie o tych zmianach? Podobają Wam się? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!